Siemanko, tutaj Tomix, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta i pokażę wam, jak zrobić kolorową, magiczną latarnię. Akurat znalazłem tutaj taką wioskę, pomyślałem, że tutaj na wzgórzu będzie fajnie mi to zrobić. Także zaczynamy. Możecie zrobić jakąkolwiek rozmiaru tego latarnię. O, ja tutaj popsułem. Ja zrobię taką najmniejszą i jak widać, jest tylko takie jakby białe. O, właśnie jest mój brat. Jest mój brat Piotrek. To na razie to zgaszacie. I teraz zrobicie tak. Weźcie sobie jakieś kolorowe szyby i postawcie. Na początku tutaj z shiftem. Czego się nie chce postawić? Halo. Okej, już się da. Lecimy. Kilka razy sobie tak przelecimy. Dobra. Lecimy. Ja zrobię na przykład... Dobra. Tutaj do fioletowej dojedziemy. Okej. I mamy tak ustawione TT. Teraz dajecie tylko blok diamentu i patrzcie. Widzicie, widzowie? To się teraz świeci na kolorowo. Dzięki te szyby jakby to farbują. A tutaj, gdzie już nie ma szyb, to świeci się tylko na taki ciemno-niebieski, można powiedzieć. To by było na tyle z tego odcinka, w sumie poradnika. Mam nadzieję, że wam się podobało. 5 łapek w górę to... Nie no, 3 łapki w górę to myślę kolejny taki poradnik. Trzymajcie się, cześć!